Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, mija nowe, jasne domy i ogrodów chłodny cień.
I co, fajnie było na P R L Party.
Trochę gorąco tylko.
E, tam było w sam raz.
No ale mogłaś wymyślić mi inny strój niż kożuch.
Misiu, nie marudź, sam sobie mogłeś coś wymyślić.
A ja w ogóle nie widzę nic ciekawego w wybieraniu ubrań.
A wtedy jak cię przyłapałam, jak się przebierasz za dziewczynkę?
To co innego.
Mhm.
Jak ci ludzie mogą tak codziennie wybierać specjalnie ubranie, wydziwiać, stroić się, no i co? Pokazywać ludziom, jaki to fajny jesteś?
Ale ja mam śliczne ubranka, prawda?
Jak to się ubrać potrafisz, jakiego styla masz? Przecież to w ogóle nie świadczy o wartości człowieka. To człowiek zdobi szatę, a nie szata człowieka. Tego typu wartości odwracają uwagę od naprawdę istotnych spraw. Nie rozumiem tego w ogóle.
A bo ty fleja jesteś, misiu. Na prawo most, na lewo most, a dołem Wisła płynie.